Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z Ghost Recona. Zaczynamy sobie znów strzelać. Znowu mam problemy z nagrywaniem, nie wiem, o co tutaj chodzi. Dojdzie do końca misji, to mnie wywala, nie wiem czemu. Tego jak już będzie 5 sekund do końca, od razu autujemy grę. Bo nic z tego nie będzie nawet. Będę się męczył, męczył, nagrywał, gadał, a i tak będzie z tego dupa. Ginik w ogóle mi się nie chce. Bysiurek, szergi, sierżant polski. Dobra. Dołączanie w trakcie meczu. C. Ciekawe, którzy my jesteśmy. Ale chyba jesteśmy dobrzy. Jesteśmy tacy kurwa ala błękitni purpurowi. No dawaj ziomek, gramy już. Ja chcę strzelać. Bum bum. Dobra. Lecę, tak? Jestem purpurowy, jestem purpurowy ziomek. Nie, to jest błękitny, co ja pierdolę. Taki purpurowy. Co oni tak nas otoczyli, że nie możemy tego przejąć? Ten z tarczą zapierdala. Dobra, jednego snajperka dziabłem już. Puszczamy jeszcze raz orakla. Za kamieniołomem się schował. Dobra, puszczę wam orakla. Bijcie ich, bijcie ich. Ja sobie poasystuję z orakla. Piękny, bardzo ładny. Dobra. Na razie jest lightowo. Mogę sobie wypalić spokojnie. To chyba pierwsza runda, nie? Jak myślicie? Spierdalamy tu na lewo teraz. Tak zwanym haczykiem manewrowym. Skitramy się tutaj. Kucnij. Tam mi jeden zaskoczył ziomek. Biegnij chuju, gdzie masz chuju czapkę? Co ty robisz?
Pięknie. Trafiony, nie wiem co, chyba w kolano. Właśnie, pójdź orakla, wziąłem orakla. Dobra, tu nikogo nie widzę. Idziemy na drugą stronę. Łoj, dostaję, łoj, dana, dana, dostaję w kolana. Skąd ja dostałem? W sumie to nam C przejmują, nie wiem, czy widzicie. No pewnie, ty ze wślizgu mnie zabił. A nie, to ten ziomek mnie zabił. Myślałem, że tamten ze wślizgu mnie zabił. To już mówię, skillowiec w chuj, nie? Ale spoko, ciśniemy dalej. Biegniemy, biegniemy, sobie ładnie tu biegniemy. Ktoś nam coś chce przejąć. Taki chuj, ziomek, elo, elo 520, kup se globus. Skoczymy tutaj, przejmowanie. I przejęliśmy to 100%. Jedziemy dalej. No, dużo widzę. O, był ziomek. Tu są, kurwa, kugle. A to kloszardy. Gdzieś jak jestem cichociemny, że mnie nawet kurwa nie widział. Za pleca, plecy, plecy! Chuj, powiedziałem, ale... Popatrzcie. Se kurwa trochę strzelam, widzę. Spierdalam stąd, bo jeszcze mnie zabiją. Biegnie tutaj ktoś! Prawie, prawie, prawie go kurwę ustrzeliłem. Dobra, mam 10 sekund, mogę spokojnie fajora odgasić. I strzelać sobie dalej. Patrzcie, jestem przedostatni znów. Ja to mam szczęście do tej przedostatniej pozycji. Dobra, jeszcze 2 minutki tej rundy. Chyba że coś przejmią albo oni przejmą. I wtedy będzie padaczka. Sraczka, padaczka. Dobra, ja stanę tu. Położę się. Na partyzancie. Patrzcie, biegnie kurwa kugiel. Z tarczą Everlasta. Pojebało cię, synuś. Wow! Tego się nie spodziewałem, nie? Się cwaniaczek przykampiorzył.
AD, to chyba ADHD, nie? Jak myślicie? Nie wiem, kurczę. Tak fajnie mi czasem idzie, nawet jak nagrywam, to co, nie zdążę, kurwa, wyłączyć nagrywania, jest dupa. Biegną. Biegną na nas tutaj. Sorry, misiu. Nie takich tutaj, kurwa, ten. Marek zabijał na kumicu. Marka nie pokona, rzeczy kobry, człowieku, ja widzę wszystko. Może z tej strony ktoś nam się pojawi? Ni chuja sibia. Dobra, jeszcze mamy 40 sekund niecałe, możemy to trzymać. Sierżant polski, jak tam sobie daje radę? A, sierżant... Nie, to jest siekarz polski. Myślałem, że to sierżant polski. To jest z nami w teamie. Skoczyłem na przedostatnie miejsce, super, kurwa, skaczę jak kangur. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. No dobra, ja byłem z góry na straconej pozycji, a tutaj nie miałem nic do powiedzenia. To je mój, to je ameliniowe, tego nie pomalujesz. Strzelamy do nich. Runda pierwsza zakończona zwycięstwem drużyny drugiej. Tak jest, plus 1500 punktów, bardzo ładnie. 2, 300, raptem o 150 punktów, nie, o 250? No, 250 punktów mnie wyprzedził ten siekacz polski. Ale spoko, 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 damy radę, nie tralala. Także pamiętajcie, 5 sekund przed końcem wyłączam nagrywanie. I mówię wam, siemano, nie buongiorno, nie obejrzycie końca, bo mnie znowu wyjebie. A teraz biegniemy przejmować punkt kontrolny o nazwie C, jak cymbałki. Zostanę tu. Kurwa, jeden łazi na górze. Jakie skillsy tutaj idą, panowie, ja nawet nie zdążę wycelować.
Ten drugi też umarł? Patrzcie, 16 HP, jeden strzał, no zabij go, ziomek! Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Ja nie będę w tą grę grał. Na, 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 na. Dwójnóg zwiększa celność broni przy ostrzale zza osłony lub z pozycji leżącej. Naprawdę super porady. Jedziemy z nimi dalej. Nie ma tu ogłady. Kurwa, patrzcie, ich tu jest jak mrówek, nie? Wychyl guwencję, ziomeniu. No pewnie! No, nie, no nie, spokojnie, bądźmy spokojni, nie ma co panikować, trafił mnie kurwa w stopę i mnie zabił, ale jest dobrze, przejmujemy punkt C, no już go tracimy niestety. Ja się kurwa pytam, co to ma być? What the fuck? Już tu kurwa kugle strzelają do nas jak do kaczek. Ej. Tak zwany lekki orient, zapierdalam, żeby przejmować do Bysiunia, czy chuj wie kogo. Widzę kurwa snajperek, czyha. O! Co widzicie, dostał ciosa kombosa w biegu. Też na górze. No kurwa, znowu padłem od prawej strony, czy tu nie ma nikogo? To ja sam tutaj gram? Nie gram sam, jestem prawie przedostatni. Nie wierzę, ziomki, w was, nie wierzę, ziomki, w was. Co się będę pierdolił? Super, że mnie wykrył orakl. Jest na górze. Pizduś. Czekaj, kurwa, nie widzę. Nic nie widziałem. No chuj tam na górze cały czas jest.
No co tam będzie siedział i nic nie robił? Patrzcie, tu jest jeszcze typ. Ale chyba wyspał. Tak, wyspał. A co ziomku tam nie macie już, tam okej. Jest na górze, to patrzcie ten klebiarz. No! Jak dostałem, jak się schowałem? Nie, no to jest przykre, naprawdę. Kup se kurwa globus, człowieku, i bądź jak czosnek zbyt zajebisty. Dobra, biegniemy sobie dalej. Postrzelać jak do kaczek. Jeszcze kurwa kogoś upolować, bo tak być nie będzie. Król Maciuś pierwszy, Asterix i Obelix, tam bieg Żydek tu. Ty kurwa niewidce jebany. Nie, nie trafiłem. Ale zjebałem. Ups, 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 ups. O ja nie dostrzegnę go tak. Ja musiał tędy. Tym razem nie spudłowałem, misiu. Siedzi sobie kurwa kojocik. Sieknął mnie z kurwa z jakiejś kałmasznikowa, czy chuj wie czego. Jakiś KDF. Król Demon Franciszek, kurwa. ADHD.
<sighs> Dobra. Spoko, spoko. No i znowu nam przejmują C. Piękne czary mary, hokus pokus, kurwa. Brońcie tego jak Częstochowy. C jak Częstochowa, ludzie. Ja ci pomogę, Niuniek. Tam był kurwa jeszcze typ na niewidce. Właśnie o nim mówiłem. Nie, to ten. Futro mnie zabił. Ja myślałem, że na początku przeczytałem Frugo, nie? Patrzcie, jestem trzeci. Mam brąz, mamy brąz, mamy brąz jak w lolu, proszę państwa. Mamy brąz jak w lolu. Jedziemy dalej, jedziemy do srebra, jedziemy po pierwsze miejsce. Patrzcie, zwiadowca. O nie, tam tu u nich jest zwiadowca, także to będzie dupa, dupa, dupa. Kurwa, ile tu ich jest. Jeszcze na górze jest jeden. No i nie, no on już tam czekał, a ja zacząłem wycelowałem, to mnie sobie zabił. Znowu AD, HD. Fajnie, że mnie trafił w rękę. I w rękę takie obrażenia, jakby w głowę dostał. No super, tak. Chyba kurwa amunicja z shotguna, człowieku. Pierdolę, przykra jest ta gra. Czasem jak ja strzelam w głowę, to zadaję mniej obrażeń, niż on mi strzelił w rękę. Super, po prostu. Ja bosko się czuję. Na lekkiej kurwa fazie. Trybie i jarze. Wykrył mnie orakl, wykrył mnie orakl, la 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 la. Jeszcze 2 minutki i koniec tej rundki. Na łazarskim rejonie nie jest kolorowo. Nie ma nikogo? Przechodzimy do ściany numer B.
Strzelaj, kurwa, do nich jak do kaczek, do chuja. Snajperek. I kurwa granacik. Nie, z tej strony tego snajperka nie dziabnę. Tu on sobie dalej leży, leży, jebany, dwóch tu nawet ich jest. Patrz, oznaczę ci ich, ziomek. No strzelaj do nich! Ja pierdolę, co za młot. Ło! Teraz to nie wiem, co ja zrobiłem, nie? Miał być za osłoną, a poleciał mi chuj wie w pizdu gdzie. Ale ty, dobra, bo jeszcze 30 sekund. 5 sekund przed końcem mówię wam siemanko, nie? 3 na 8, no tak jak widzicie, moje statystyki szału nie robię. Biegniemy, 15 sekund, popatrzcie sobie na statystyki. Będę raczej w środku. Nic to nie zmieni. Dobra, schowamy się tu kurwa za osłonką. Dobra, koniec.
Dzięki wielkie, że wytrwaliście do końca odcinka. A teraz zapraszam was do obejrzenia kolejnego filmu. Ja już się z wami żegnam, na razie, cześć.
It's you and me I've seen. Let me tell you what I mean.